No siema, siema, dzisiaj mam dla Was coś wreszcie do demakijażu. Jest to olejek emulgujący się z wodą od Hada Labo. Tutaj mamy tak, Oil Cleansing Gokujyun Hada Labo i z dodatkiem w ogóle oliwy z oliwek. I w Japonii olejki do demakijażu są no, niezwykłe, bo nie są tłuste, nie zostawiają tej warstwy tłustości. Ja niestety nie mogę powiedzieć tego o europejskich kosmetykach. Jak mieszkałam w Europie, no to zawsze miałam ten problem, że nawet jak znajdowałam jakiś olej, no to zostawało. Tutaj takiej przygody nie ma. Wyciśnięty na rękę i w lekkim kontakcie z wodą on staje się lekko biały, ale jest nadal taki oleisty. I nakładamy go na twarz i on bardzo ładnie roztapia makijaż. Bardzo ładnie wszystko usuwa. To są naprawdę olejki, które mimo swojej tej dziwnej takiej konsystencji emulgującej się z wodą, bardzo ładnie i dokładnie już usuwają makijaż. Poza tym później zmywając, on się zmienia w taki właśnie, w taką białą wodę, nawet może nie tyle krem, ale właśnie w taką białą wodę i bardzo ładnie wszystko spłukuje. Dodatkowo on jest bardzo podobny jak ten olejek z DHC, ten sławetny, <laughs> który tak wszyscy kochają. On też ma dodatek oliwy z oliwek, więc jest bardzo duże nawilżenie, więc polecam dla każdego, kto szuka szybkiego, nieinwazyjnego i też takiego fajnego oczyszczenia twarzy z makijażu, bez tego uczucia takiej, no, tej oleistości, tej tłustości. No to więc to będzie dla Was. Polecam.